Pamiętam, ktoś mnie poprosił, żebym wygłosił publiczny wykład na temat państwa Platona. Po tym wykładzie podszedł do mnie redaktor naczelny tygodnika Zorza i powiedział, wie pan, ja mam takie skojarzenie, w ten rok, następny osiemdziesiąty piąty ma być ogłoszony rokiem szatana. Czy mógłby pan się zająć tym satanizmem? Mówi, niech pan kupuje płyty, książki, gazety, gdzie jest coś o szatanie, na faktury, ja panu to wszystko zwrócę, a jak pan się tego nauczy, to będę pana wysyłał w różne części Polski, żeby pan o tym mówił. No i zająłem się tym tematem i pamiętam, wysłał mnie gdzieś koło Krynicy Górskiej i tam siedziała taka miejscowa elita z siedem osób przed wykładem i oni mówią, no satanizm, ale to nie u nas, nie u nas. I jak przyszła godzina rozpoczęcia, to weszło stu młodych ludzi, w tym w znacznej mierze sataniści, tym, tym miejscowym szczęki opadły. I zajmując się tym satanizmem, zacząłem natrafiać na różne sekty, więc zająłem się sektami. I tak dotarłem do masonerii. No i zorientowałem się, że nikt się tym nie zajmuje, że w ogóle jest słaba wiedza na ten temat. No i zacząłem się tym zajmować.